Troszeczkę. Dobra, dobra. No.
No teraz niby nie trze, co się zrobi?
No tu grubego bolca by trzeba zapierdzielić na stałe.
Może być, że to też tak, no tak, coś konkretnie.
Konkretnego, takiego sztywnego.
Albo na wylotkę wiercić i wtedy śrubą, i śrubą, ale to nie, bo to musi być ściągane.
Chyba urwane jest w środku, powiem. Tak, ściągane. No spróbuj to włączyć.
To jeszcze spróbuj.
Jako poobraca nie trze.
To tyle to trzeba, to jest nic.
Ale o czym? Bo takie...
Tam o blachę nie trze, tu trzeba drewno.
Nie. No to drewno to no trochę musi.
No to włącz, Bogdan, to jest na raz, tak?
Drewno to trochę musi.
Włącz tam, spróbuj to włączyć. Ten łopat, ty nie zwalaj tego pasa, bo
Nie, ja chciałem wyłączyć.
ty to nie wyłączasz tego. Tu jest wyłącznik, a pasa nie ruszaj, bo
Nie, bo to się wyłączy się tam.
tu wyłączone jest.
Nie, nie. A ja na razie jeszcze nie włączę. Bo tu jeszcze muszę tak przekręcić tym.
To czekaj, tu pierw wyłącz.
Nie, dobra, no teraz już.
Dobra jest, dawaj tego.
Nawet dobrze chodzi.
Sztachety z gwoździami dawaj.
Ale jednak jest
Co?
za luźno jest.
Zapierdziela jak...
Lepiej z daleka stójcie na razie od tego.
Nie, to
Tego
I tu się ślizgą ten. To jest za grubo, żeby ten. To ze półka idzie.
On gada, nie, on gada, że to jest już na prosto zmięcie ta piła.
Ale pójdzie.
No on mi pokazuje taki chodzi, kurwa, tak.
To puszczę środku.
Dobra.
Zatarły się? Nie.
No, ty, on.
A, wystaje.
Szkoda, że nie skręciłem i nie doślifowany.
Aha, i teraz do przodu.
Czekaj.
Nie, to może to pójdzie, tu że uczy pójdzie.
Dużo, ale dziubek no to ta jest do zmięcia na wprost. Bo to jest
To jest za szeroko,
Tak jest. Chyba
Tak wolno.
To
O!
może będzie
To zaraz zeszlifuję.
To i to co muszę przyszlifować.
A, bo to było tam zmieniane było.
Bo ja śruby skręcał, a nie widziałem tego. To nie ma przedłużki.
Ja ci, Bogdan, powiem, to nie tak walnie, nie tak głupio to nie.
To mi nie dostanie.
Czego mogło pierdolnąć?
Jak to wycinają te zatyłki, takie pierdoły, że każdy rysuje kreseczką.
No ale to nie na nasze płyty.
No nasze roboty, to dokładnie.
Bo płyta nie będzie, drewno tak.
Mówię wszystko kurwa ten.
Dobrze.
Czekaj, ale momencik.
Ja byś podepchał to bliżej, to ja bym może dostał. Dawaj.
To to jest Ameryka. Kabel tam uważaj, bo tam jest kurwa kabel rozdarty.
Dobra.
Zaraz dostanę.
Lepiej z prądu to wyłączcie na razie, albo co?
O, to tylko prawo.
Nie, nie, nie.
To już jest ok. Chodź, no Piotr, bo naprawdę.
Bo ja to się trochę boję.
Dobre to jest, kurwa, to. Nie tak sporo chodzi, ale powyżyna, poprzeżyna wszystko. No to co, ja tylko motelki.
Dobra, znowu odwróćmy.
To zrób mu,
Ja mu pokażę w środku, gdzie to było spawane na tym kółku. Odwróć mi w tą stronę.
w drugą stronę mu obróć.
W tą stronę, w tą stronę, w tą stronę.
Koło teraz obróć.
Nie, dobra, dobra, o tu, o. Teraz otworzymy. O tu, o.
To czekaj, obrócę, żeby te spawy było widać.
Tu były utrącone te szczeble, tak jak ja tam gdzieś robiłem zdjęcia. O, tam widać, o te spawy tam.
O, teraz mu możesz pokazać.
Widzisz, tu,
Tu.
tu, tu jest jeden.
I teraz je obrócić.
I jeszcze dołożył ci obudowę do tego.
Co?
No bo ja nagrywam.
No.
Żebyś był we Francji.
Co?
Żebyś był we Francji. W internecie będziesz.
To sobie okulary ściągnął.
<laughs> No. I tam to kółko jak pospawał tata, to ci zrobił jeszcze taką obudowę dodatkowo.
A to nagrywasz?
Zamykane.
Co?
A?
To ty nagrywasz wszystko?
Tak jest.
Ty, to obróćmy mu tamtę stronę, żeby widział. Całkiem obrócić teraz. Popatrz, czy tam kabel nie zachodzi.
Oho.
No bo klucz śrubokręt. Tak? Chodzi we wszystkie strony. Teraz mu to pokazuję.
O tu masz. Obudowa założona. Pamiętasz pewnie jak było bez tej obudowy. Teraz może obudowa.
A tu jest uchwyt przykręcony przez żeliwo, tu. Na 4 śruby. Ósemki. I raczej ósemki.
Ósemki.
4 śruby. Jest uchwyt i do tego jest spawane. Wszystko rozbieralne. Tu jest wzmocnione śruby, spawane dodatkowo wkładka.
No i tu ten blat był od spodu spawany, ale to nie wiem czy będziesz widział, bo
A blat to były takie robione te stalowe, o, bo te są poheftowane tylko na miarę, ale to jest szczerupa. To jest wszystko strugane i na tym bardzo dokładnie. Ja tam stalowe robię. I spawany ten.
ten pałąk. I tamte uchwyty. I tyle. Widziałem jak wyżyna.
To się włączył mu jak chodziła.
Ta.
Dobra. Ja tylko te motylki muszę tu robić dwa, o tu. Na te odmykanie, zamykanie. Na te dwie śruby. Takie doniczkowe, że to w doniczki wskakują i trzymają na miejscu. Takie podfrezowane doniczki. A wyskakują w taki sposób. A później tu masz doniczkę, jak zaczaśniesz, to Bo to musi być często otwierane i czy ostrzone, czy regulowane, czy zmiana piły, czy to. Jest wszystko dobrze. Silnik no trzeba wycofać, podciągnąć do tyłu, żeby pasek dobrze, bo pasek się sam naciąga, ale i silnik troszkę już jest opadnięta przeciwwaga, ja mu podniesę. Poruszę mu, czekaj. Bo pasek chodzi na przeciwadze, o. No jest to ciężarny jak skurwysyn, jaki ciężki, o. I on już do oporu jest i no trzeba troszkę podciągnąć na tych śrubach. Wycofać jeszcze. A jeszcze pójdzie do tyłu.
Dobra, to jeszcze raz obróćmy, włączmy chwilę jeszcze i zbieramy się, bo ja muszę się zmywać.
To czekaj, już ten kabel, bo przejedziemy. Wracaj. Ale to dobre się kurwa kręci we wszystkie strony.
Wtykom ci podłączył, ale kablem ci nie wymienił, bo nie wiadomo, czy to będzie używane, a tam Bożena przyniosła taki nowy kabel, było szkoda.
To szkoda na razie nie ma co. To on gada, ja mu gadał to. Ja mu gadałem Pawłowi. Włączyć?
No to włącz, ale tu pierw. Prawo.
Pięknie jest, nie? Kurwa, jak ładnie to ja się pierdolę. Chłopie, można, to tam klocuś się porobił, kurwa. Czekaj, podniosę. Chłopie, można na milimetry znać. Na milimetry, kurwa. Tak. Kurwa, na żyletki.
Użyj tego to.
Co?
Użyj tutaj taki kwadracior. To za krótki, musi być dłuższy.
Jeszcze on idzie miejscu, nie?
Chłopie, to można i heglować, kurwa. Tak. Tego na roku. Tak. Kurwa, skręca w to musi być nowe. I nic, kurwa, to tak. To już kurwa chodzi, a No tu obudowa. I tu wyreguluje, jak tego bolca zrobię. Pięknie to chodzi, kurwa, można żyletki no. O. Można, kurwa. No. Tu się to robi motylek, motylki dwa z uchami takie, cyk, cyk, cyk. Doniczkowe wchodzi w gniazda.
I tu trzeba coś z tą obudową zrobić, tak? Bo ona jest za długa. Ona miała być tu niżej całkiem, w tym miejscu, tak?
O tu, w tym.
Nie, no jakoś tak, tylko że tu zasłaniała wtedy tę część tej piły, co... Tę część tej piły...
No to ona teraz jest bezużyteczna.
No tu jest taka część odkryta.
Aha, tu. To można przełożyć ją
No. Niżej.
niżej. Nie? Można ją tu przełożyć.
No tylko trzeba by cały stół odkręcić wtedy, żeby wyjąć ten sztyw.
Ale tu jest, tu musi być chwilę otwarte trochę.
Znaczy, no i tu ma być otwarte, nie? O, w tym miejscu, a tu to wiesz, tu...
No. Ale jak masz co grubszego, to podnosi.
No to po to ona jest taka odchylana właśnie. Że jak trzeba, to odchylisz, nie?
O.
Po to jest taka odchylana.
No a to dzieci się obudowa zmieści teraz.
Nie?
Po co jak tu wszystko robisz se na chwilę? Tu jest, ta obudowa mnie się zdaje, że odpada teraz. Nie, bo tu jest odcinek do pracy.
No dobra, to opuść to tak jak było.
Co?
Opuść to na dół, tę stopkę.
No. No tyle będzie? No.
Tyle. To by było na tyle nagrań.
No.
Widać jak na załączonym obrazku ma działać.
Bogdan tu będzie ćwiczył, ja ino motylki dorobię. Na lakiernika to czeka, bo ma tyle urządzeń, Paweł, że musisz poćwiczyć.
Dobra, to na razie kończymy.
Czekaj, co to było? Tu było blokowane, tak? Tak. Dobra, jedziemy. Wyłączamy. Co tu więcej? Mielimy coś. Aha, motylki to wiem. Lampa może tu, może moja, to ja przeniosę.
Nie.
Nie mam taką, ale to nie.
Chyba nie.
Ale tak to sama.
Tu mam nakrętkę jeszcze jedną, tylko nie mogę na gwint trafić.
Nie, inna trochę, inna. Co?
Wiesz, mam nakrętkę, ale po...
To ja dorobię takie doniczki. O do takich podwójna utna taką ósemką i takie ładne kolucha. Widzisz, że w palcach dociągniesz, widzisz?
Mhm.
O tak będą dwie nakrętki, zakręć. O, takie muszę uciąć jak dwie nakrętki. O, zaraz ci pokażę. Ta musi być zastożkowana tam, żeby wchodziła w to korytko. O, i tu takie, o, uszy tyle, o. I kręcisz se w rękach.
Mhm.
A jak zakręcisz, to tu jest w doniczce i ono się nie wysunie tu. Widzisz? To ja przy formach robił i dlatego różne rzeczy na takich zasadach robił. Cudowno, ani nie było czym wyszlifować, ani co zrobić. Kombinowałem, jak ja mógł.
Dobra, tyle na razie.
Zamykamy. Boż.